Mikołaj Sokół, witam prosto z alei serwisowej Red Bull Ringu w niedzielę przed wyścigiem Formuły 1, ale też przed wyścigiem Porsche Supercup. Stąd w alei serwisowej dość niecodzienne poruszenie, niecodzienny sprzęt tutaj się pojawia, jak zawsze w przypadku serii towarzyszących na torach, które mają jedną aleję serwisową i jedne boksy, w przeciwieństwie na przykład do Silverstone, Bahrajnu czy Abu Zabi, gdzie są dwie aleje serwisowe i tam serie towarzyszące mają swoje miejsce. Tutaj na czas sesji, czy to F2, czy F3, czy właśnie Porsche, te zespoły wyjeżdżają sobie tutaj do alei serwisowej ze swoimi wózeczkami, z oponami, z narzędziami, takie kłady tutaj to wszystko holują i ustawiają się tuż przed garażami zespołu Formuły 1. A w tych właśnie garażach trwają prace, trwają przygotowania do niedzielnego wyścigu. Szybciutko sobie tutaj przejdziemy, zobaczymy, jak to mniej więcej wygląda. Akurat przed garażem Ferrari tych wózeczków z oponami nie ma, więc możemy sobie tutaj z bliska popatrzeć, jak to wszystko wygląda. Skrzydła przednie w starej specyfikacji tutaj przed garażem. O, ale tam jest skrzydło w nowej specyfikacji z krótszymi tymi czarnymi elementami na końcówkach bocznych, z troszkę inną częścią tam z tyłu tychże właśnie końcówek bocznych. Tu stare, tu nowe, a tu praca nad samochodem Carlosa Sainza. Obaj kierowcy ruszają oczywiście z drugiego i trzeciego miejsca, więc jest szansa, żeby na Red Bull Ringu jakiś fajny wynik powalczyć. O, świetnie, tutaj mamy u góry nowe skrzydło, u dołu stare skrzydło. Możecie sami sobie zobaczyć na bocznych końcówkach. Mam nadzieję, że to dobrze widać mniej więcej, na czym te wszystkie drobniutkie różnice tutaj polegają. Dalej mamy znowu wózeczki z oponami, jakieś tutaj sprzęty Porsche Supercup i garaż oczywiście Mercedesa. Te garaże ustawione po kolei zgodnie z klasyfikacją konstruktorów z poprzedniego sezonu na każdym torze, poza Silverstone, bo tam ze względu na ukształtowanie terenu po środku jest czołówka, bo tam po prostu więcej widać z trybuny głównej, a inne zespoły na początku i na końcu tej alei. Skrzydło przednie samochodu George'a Russella na start. O tym nas informuje tutaj ta naklejka. Przednie skrzydła są bardzo często pooklejane właśnie takimi naklejkami, czy na start, czy zapasowe, do kogo przypisany jest dany element. Tutaj mamy z kolei startowe skrzydło Lewisa Hamiltona i jego samochód, który ustawi się dzisiaj na piątym polu startowym. 11:20 mniej więcej teraz tutaj u mnie, więc możecie sobie łatwo policzyć, ile czasu do startu wyścigu Formuły 1 mamy i na jakim etapie w tym momencie jest przygotowanie poszczególnych samochodów. Tutaj z kolei garaż Alpine, jakieś tu mają fajne zdjęcia w szafeczce i tam właśnie na stojaczkach w różnym stadium rozkładu i rozmontowania samochody Estebana Ocona i Pierre'a Gasly'ego. Jest jeszcze oczywiście trochę czasu, żeby to wszystko dokładnie tutaj sobie przygotować, poskręcać i przemocować. Tu z kolei McLaren, starsza specyfikacja samochodu Oscara Piastriego. Robi nam się głośno, bo samochody Porsche Supercup już wjeżdżają do alei serwisowej. Później oczywiście udadzą się na pola startowe i rozpoczną swoje zmagania. Tak wygląda samochód Lando Norrisa.
Nie wiem, czy w ogóle cokolwiek słyszycie, ale tak to w alei serwisowej czasami bywa bardzo, bardzo głośno. Przejdziemy sobie jeszcze na koniec do tych zespołów. Lamborghini. Proszę bardzo. Dalej Aston Martin. I samochody Porsche, które kiedy tylko pojawi się zielone światło, wyjadą sobie po prostu na swoje pola startowe. To z kolei Aston Martin. No, sorry za efekty dźwiękowe, ale sami rozumiecie, taki jest klimat w alei serwisowej. To nie jest studio, to są warunki polowe. Sprawdzimy sobie przy okazji skuteczność mojego mikrofonu, czy to dobrze działa, czy jednak po prostu nic nie słyszycie. Nawet jeśli nie słyszycie, możecie nacieszyć się różnymi obrazkami, które tutaj widzimy. Podłoga samochodu Alfa Romeo i mechanicy tegoż właśnie zespołu składający samochody. Tutaj auto Bottasa na stojaczkach. Wsiada teraz jeden z mechaników do kokpitu. Być może będzie odpowietrzenie hamulców albo po prostu sprawdzanie, czy tam wszystko w kokpicie jest jak należy. A tutaj mamy kolegów, zawodników z Porsche Super Cup. Też fajne, ciekawe zawody, które oczywiście przed laty mieliśmy swoich reprezentantów także z sukcesami. Kuba Giermaziak tam zwyciężał, bił się o mistrzowskie tytuły i zawsze to było też fajne przeżycie móc mu kibicować na torach Formuły 1. Tutaj już grzanie jednostek napędowych w garażu Alpine. No sporo tutaj oczywiście chaosu, sporo pracy, sporo przygotowań. Wszystkiemu przyglądają się pilnie komisarze techniczni. Tam jest taka karteczka zielona, na której zapisywane są wszystkie czynności, które w danym samochodzie są przeprowadzane. Dobra, słuchajcie, <laughs> wystarczy tego zapuszczania żurawia do alei serwisowej. Myślę, że na koniec tego weekendu na Red Bull Ringu jeszcze jakieś spotkanko tutaj zorganizujemy, a na razie dzięki za wspólną wizytę w alei serwisowej. Do zobaczenia!